Co musisz wiedzieć, aby używać pistolet IONSTAR? Ciśnienie robocze jest potrzebne 2,5 do 3,5 bara. Wtedy tutaj zaświeci się lampka zielona światłem ciągłym. Jeżeli zaświeci się lampka zielona i zacznie migać, znaczy, że mamy za małe ciśnienie. Jeżeli zapali się na czerwono, znaczy, że mamy za duże ciśnienie. Obszar roboczy jest pokazywany też również przez pistolet. Odległość odmuchiwania elementów przez pistolet to jest od 10 nawet do 30 cm. I zarówno 10, jak i 30 cm odmuchamy element, to zdejmiemy ładunek elektrostatyczny. Jaką szybkością powinniśmy operować pistoletem? Mniej więcej 2 razy szybszym jak standardowe lakierowanie. Pistolet używamy przed każdą warstwą nanoszoną na element, czyli przed bazą, przed kolorem, klarem. Przed każdą jedną warstwą odmuchujemy pistoletem. Wtedy mamy pewność, że ta powierzchnia jest zneutralizowana i każda ta warstwa, która jest nanoszona, naniesiemy ją gładko, równo, bez wad lakierniczych. Same neutralizowanie ładunków, sama ta powierzchnia zneutralizowana utrzymuje się do pół godziny, a to poprzez chociażby wymianę powietrza w kabinie, która cały czas chodzi, no to wtedy cały czas powietrze dmucha jakby w element, ponownie go elektryzując. Do działania pistoletu jest potrzebne tylko i wyłącznie sprężone powietrze. Pistolet ma w sobie turbinę napędzaną sprężonym powietrzem, która generuje ten prąd potrzebny do zasilenia tego urządzenia. Nie potrzebujemy żadnych kabli, żadnych baterii, tylko i wyłącznie sprężone powietrze. Pistolet zabieramy z kabiny lakierniczej powyżej 50 stopni Celsjusza. Jeżeli zostawiamy elementy na proces wygrzewania, wtedy pistolet zabieramy z kabiny. Tak wygląda uchwyt na pistolet z samoopadającą głowicą, która również chroni pistolet przed jakimś odkurzem czy innymi zanieczyszczeniami. Tutaj mamy wąż sprężonego powietrza, który też Też można nim okręcać. Jest nieważne, w którą stronę skierujemy pistolet, jak się nie obrócimy, wąż zawsze będzie z nami, że tak powiem, chodził.